Cześć, siemano, z tej strony AGROKUBA, witam was w kolejnym odcinku, a ze mną jest Mati.
Elo.
A w dzisiejszym odcinku wiosna nadeszła i będziemy sadzić ziemniaki, 30 pożyczona.
Oj, oj.
I Mateusz coś tu firuje za świątko. Sąsiad!
Tak?
A 500? Bo jakby ja dopiero kultrem robiłem w dniu.
Nie zapalił zadziś? Już się zapalił jas.
Sąsiad, ja ci tu pokażę, tu jest taki kabelek tajny, patrz. I sąsiad działa.
E tam.
No, 30 pożyczona, elegancko, taka po remoncie. Tutaj już sadzeniaki są. Kupiłem sobie sadzeniaków. Tutaj mamy jeszcze troszkę. Przywiozłem sobie na wozie. I palimy 30 i lecimy na pole, bo tam trochę mam do siania. No Boże, do sadzenia. Do góry. Dobra, jak tym się jeździło? Cyk, czwóreczka. I cyk, piąteczka. Elegancko idzie.
Uje.
I cyk, szósteczka. Wiesz, tam się nie tam uprawione, chwasta nie ma.
A ja to dróżkę zrobił.
No bo wygniotłem 60 przez przypadek i tu elegancko se przelecę ciapendią. No i będziemy sobie jeździć na dwójce polowej. Ciapkiem. Tylko jakoś to trzeba mądrze posadzić, żeby nie pognieść sobie pszeniczki. Wiem, że się poprzeczniaków nie robi, jak się sadzi. Chociaż niektórzy robią tak inaczej. No tak będą się robić. Ja sąsiad, poprzeczniaki. Chyba że się inaczej to uda. Ale to już inaczej. O, sąsiad, możesz przyjść na sadzenie 6 na godzinę, jeżeli wiesz. Na kosmy nie robi, sąsiad się nudzi. Ogólnie tak, trochę się zdziwiłem, bo przewinęliśmy do wiosny, zaraz będzie padał deszcz. I ja miałem 40 sztuk świń. 40. Ja wiem, że, bo w realu miałem świnie i za jednym, i tak jakby Locha jak urodziła te prosioki, to ich urodziła aż 17, 19.
No, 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 ładna pszeniczka.
O, sąsiad przyjął 30, tak jak w realu. Już kurwa, pognietę se.
Porządno będzie sypać.
Będzie sypać, sąsiad?
U mnie tak, nie wiem, jak się.
Kto w końcu u ciebie będzie ten kosił? Ja czy ty, czy se...
Ja pierwszy.
Nie, ja pierwszy, bo ja pożyczam od kolegi.
Ci odam.
Ja pożyczam od kolegi i ja pierwszy. Tu coś sobie pożyczam zrobię.
Ja też.
Pożyczę od kolegi Bizona?
Ja to sam pożyczę.
Co?
Sam se pożyczę.
Od Irka?
Nie.
Bo ja biorę od Irka.
Jo. Ja nie od Irka, od innego znajomego.
A Irek ma dwa.
A ja nie od Irka. Irek mu zepsute.
Ja biorę od Irka. Irek ma jednego zepsutego, drugiego dobrego. Taka prawda, sąsiad, wiesz? Ej, powiem ci trochę, to będzie ziemniaczków, wiesz?
No.
Kurde. Ale niedługo też takiego ciapka sobie kupię, sprowadzę.
Jeszcze ja.
Bo zawsze chciałem w realu mieć ciapka jako pomocniczy ciągnik z turem.
Oj!
I później już nie będę zdradzał, bo jak dobrze słuchaliście, to na Brzozówce jak graliśmy, to o Ursusie tym mówiłem już. Ale się jąką sąsiad. Ty, to 30 aż dźwiga.
Siad.
Co?
Ty będziesz tu chciał 80 kupować?
Chuj, żeś powiedział już.
Co?
Powiedz, zdradziłeś. Dobrze.
A, czyli chcesz, dobra.
No, chcę 80, 912 dokładnie.
Dobrze. Dobrze.
Zawsze marzyło mi się 912 żółta.
Ja kupię podobnego ilości koni, ale coś innego.
I po 912 zawsze mi się marzył, wiesz co, sąsiad?
Nie.
Duży Masej. 4x4.
On się dalej to posadził tutaj w pszenicy.
To, zaraz wyrośnie, będzie większa dawka nawozu. Ty właśnie, ja tu nawóz jeszcze użyję.
Tak. Sąsiad mijak. Słuchaj.
A to dziurka była, widzisz, sąsiad? Ty, chłopie, zrobiłem dwa poprzeczniaki, zrobię trzy przejazdy i dopiero ten. I dopiero będzie pusta ten, cezarka. Matko boska, jak to powoli ucieka.
Dobrze.
Trzeba chyba na...
Kurde, ugniatanie włączone jest.
Trzeba będzie... <laughs>
No już jasny gwint.
No widzisz, sąsiad.
Sąsiad.
To jest zdupcyła.
Jak cię strzeli.
<laughs> Co mnie strzeli, sąsiad?
Jezu.
Dobra, to sobie podniesę elegancko.
No co za
Cofniemy.
dzielostwo. Się nadają.
Jo.
No też sąsiadowi też troszkę wyciągnę, to jest dobre.
Co, sąsiad? Ty, ja nie przemyślałem, mogłem od tamtej strony, bo tak to muszę po rajkach jeździć.
No i dobrze.
Porządkach. Bo nie rajkę, gdzie rajki? Rządki. No kurde, pogniete se rządki. A w sumie 30 taka letka to się przejedzie szybko. Ale toż ma skręt, sąsiad.
A obsypnik zakupiłeś?
Co?
Obsypnik.
Obsypnik? Chyba ziemniaków, chyba tego.
No.
Ale to kupię wtedy, kiedy kupię 30, bo wiesz, 60 są wszystko pogniete.
A czyli 30 kupujesz, tak? Dobrze.
30 kupuję, sąsiad. A nie taką jak ty.
To ja kupię inny sprzęt.
Ja już wiem, co sąsiad kupi. Sąsiad, ja ją odpolię, ja się zgosi to 60.
Thunder 200 koni latuje.
John 200 koni sobie już wziął piątkę kredytu.
Nieprawda.
Już płaciłeś już?
Nie.
<laughs>
O, bardzo.
O, już mam 19, bo sprzedałem. Proszę, prosiaczków troszkę.
Ja tutaj
Oj, oj, oj.
kupuję ładowarkę i traktor kupuję używany.
Co kupujesz?
Traktor używany.
Ale to pierwsze, co mówiłeś.
Ładowarkę.
No tak, bo sąsiad...
Maker.
Sudmaker. Sudmaker. <laughs>
Motkę.
Dobre. Pełne. A w sumie da się tak jak w realu? Tu wsadzimy ten worek. Tu są ziarna, ale nie mamy sadzeniaków sąsiad pobranych. Ty, to ja sobie wrzucę jeszcze innego. Tutaj. Elegancko, nie będę musiał wracać do chałupy. Mam blisko, bo miałem na wozie to zostawić. Ale to już tak. Mam blisko, to nawosy do garażu wrzuciłem. Akurat w Lewni mam garaż, to jak w realu sąsiad, wiesz? No już mi się przesunęły, trzeba powoli jechać czwóreczką.
A na przykład będzie miał ziemniaki koło ziemniaków.
Co ziemniaki koło ziemniaków?
Co mnie tu ma ziemniaki?
Ta? Irek?
No. Nie, Sebastian, Kowalski.
<gasps> Kowol. Widzisz sąsiad.
Kowalewski dokładnie.
Ja sąsiad widzi. Kurwa, jak ja tu pod górę podjadę. Widziałeś sąsiad, co mam na tyle zapakowane?
Należy do mojego gospodarstwa, fajnie.
No zaraz to nazwiemy Pegier, Lupa i tyle.
Peger!
Pa, sąsiad.
Nie wiem, wiesz, jak ja chcę nazwę? Ja ci mówię, jaką ja chcę nazwę.
Jako? ST.
Pamiętasz?
Nie.
Nie? Szkoda.
Co? No sąsiad mów.
No nie powiem, to jest.
Brzydkie?
Tak.
To nie mów. 8 na godzinę, gdzie 8? No 26 na godzinę.
Nie.
A tu są straszne dziury i trzeba tu przywieźć, jak będziemy gdzieś kopać pod jakiś budynek,
A to idzie do wziąć.
to będziemy kopać, to przy... Kurwa, wziął sześćdziesiątkę. <laughs> Sąsiad, to przywieziemy sobie tu ziemi. Po prostu elegancko. Myślę, że sąsiad już w następnym sezonie, jak dobrze zbieramy pieniążki, jak po sprzedażach, bo teraz nie mieliśmy żadnej pszenicy na sprzedaż, to nic nie zarobiliśmy, mam 3000 na koncie, więc jest git. Nawet w miarę. Sąsiad, przestaniesz, bo ropa jest droga. Przyjadę do ciebie i się zatankuję.
Tam kogoś.
Czekaj to.
Ojej, drzewo. Ojej.
Wrzucę sobie tego, o, bo mi się zmieści.
Ja drzewo tak troszkę wyrosło przede mną.
Sąsiad.
A się nie stało.
10 lat temu. Kurwa. O nie, 60.
Dawaj, nie.
Sąsiad, wezmę tak twoją 30. I ty też zrobimy.
Ej, sam mówiłeś, że ona robiła w lesie, no to musi być uwalona, no co sobie jest?
No. Sąsiad, to są baranie ziemniaki!
Ojej, ojej. Ja po ziemniakach jechałem.
Ty. Sąsiad, ja miałem kiedyś taką styczkę w lesie, nie?
Jechałem obok.
Że ciągłem drzewo. I jak leciutko, leciutko,
Nie będę molek, głupia brama.
Kurwa, widzę cię przez drzewo, co żeś zrobiło.
<laughs>
Leciutko, <laughs> że tylko tyknąłem łośką. Tyknąłem łośką w drzewo. <laughs> Jak mnie przytrzymało.
Ojej, brama.
Jo, sąsiad.
Sąsiad, czemu masz tak dużo brama w tej gospodarce?
Co? Ale jak mam w realu? Tak samo. Mam 3 bramy.
Matko bosko. Ja też mam trzy w sumie.
Ja muszę Irkowi odprowadzić to 30.
Ja odprowadzę. Ja umiem tym jeździć. Tak, do końca mnie zrozumieć.
Jo. Sąsiad, ja... Słychać to, jak to puściłeś.
Serio?
No, słychać.
No i dobrze.
Prawa autorskie, sąsiad.
Z nimi nie da się ruki.
<laughs>
To od łódki.
Zamknij się, sąsiad. No, co tak przytrzymało?
Czemu? Dlaczego? A mnie hamulce chyba.
Pajak idzie. Sąsiad, siadaj tu, o, masz siedzonko.
Matko bosko, ale ty mi to jest skrzynia do wymiany już.
Jo, sąsiad, to ale i tak widzisz. <laughs> Pajak idzie.
A czemu to się kółka nie kręcą?
Które?
No w ty. To No.
Sadzarce? U mnie się kryca.
A nie. Bida w kraju.
Jo.
Gdzie? Po pszenicy, Matko Boska taka ładna była. Ja to wiele było.
Pa! Pa, w jednym miejscu się zakręcił.
A siedzisz ładnie zgarbiony.
Jo, jak ty. Sąsiad, wstanij se na sadzorce, jak w realu.
A serio słuchaj, że puściłem muzykę?
No?
No dawaj je.
Te końcówki, tak jakby, jak to się... Ty, jak ja teraz przejadę po rządkach? Mat.
Nie, po pszenicy na skuśkę.
No chyba, to ja już wolę po rządkach przejechać, widzisz, sobie by jeszcze nie wyrosło.
E tam. Sąsiad!
I starczyło tych sadzeniaków.
A tutaj zostawisz mioki.
Dobra, sąsiad, ja...
Zawsze był tu worek ziemniaków.
Tu będzie, jak będziemy kopać, to się przywiezie od chłopaków.
To będziesz kopał.
Jo. Zawiezie się tam temu Irkowi.
Matko Boska, już pognił do końca.
Wujkowi Irkowi.
To wiele bym dał.
Sąsiad, bo my w tym sezonie wszystko będziemy orać, nie?
Ja nie słyszę, co do mnie mówisz. Muszę się podgłosić.
Sąsiad!
O, fajnie.
Dobra, ja jadę tam do Irka to oddać. Ale jeszcze będę chytry.
No nie gadaj. Nie da się... A, dobra, to jako napiwek mu dam ziemniaczków troszkę. I cyk, szósteczka. Ale tu ładnie pszeniczka, tu gdzie kiedyś była łąka, ładnie. No ładnie urosła sąsiad, widzisz? Ani jednego mijaka nie ma.
Niu.
Patrz, sąsiadek idzie. Zium.
Sąsiad, patrz to.
Co? <laughs> Jebany jak poszedł. Rajki, sąsiad, rajki.
Elo.
A se dach otworzy sąsiad, patrz. A jak idzie? A sąsiad ma prawie taką samą trzydziestkę, powiem ci, sąsiad.
A.
Egirek. A sąsiad już przygotowany do żniw.
A już jestem. Ty już przygotowany. Dało, że przyczepa jest dobrze.
Tutaj Irek mieszka. Ujej.
Ja powiem jeszcze jeden wóz mieć.
Tutaj mu jeszcze rusko zgrabiarkę do trzydziestki. Bo Mateusz od niego bierze, bo swojej nie ma.
Tak, tak.
A znaczy ma swoje, ale nie działa. Bo się Bo się zdupcyła.
To nie działo, działo. Ty się nie umiesz obsługiwać.
Dobra, tu zostawiamy dziabka, więc w tym odcinku na tyle. Trzymajcie się na razie. Cześć.